Cześć, witam Was prosto z nadwody. Ja jestem Karol Przybylski. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na film 5 minut o gumach pustych na karpia. Żebyśmy łowili duże ryby na tyczkę, potrzebujemy przede wszystkim mocnej wędki, mocnych gum, solidnych zestawów, ostrych haczyków. Także zaczynając od najważniejszej gumy amortyzującej wszystkie odbicia, najlepsze amortyzatory cechują się zewnętrzną warstwą odporną na wszystkie warunki atmosferyczne, utrzymuje swoją śliskość przez cały czas ich stosowania. Charakterystyczną cechą tych amortyzatorów jest to, że mają długość 4 metrów. Materiały, które są użyte przy produkcji tych gum, pochodzą z najwyższej jakości półki, nie blekną, nie strzępią się, nie mają tendencji do takich jakby nacięć, gdzie drogie gumy zdarzało się, że po pół sezonu miały takie pęknięcia tej fluorescencyjnej struktury. Kolejną ważną sprawą, na którą warto zwrócić uwagę, jest sam fakt, że gumy są produkowane w Stanach, co rzadko się spotyka w dzisiejszych czasach. Bardzo ważną sprawą przy zbrojeniu wędki jest zastosowanie bocznego slotu, ewentualnie systemu pull-a-bung, który pozwoli nam przy dużych odjazdach, dalekich odjazdach ryb przyciągnąć tą rybę z powrotem do brzegu, ściągając amortyzator do siebie, skracając tym dystans rybie między zestawem a wędką. Po dzisiejszym dniu, gdzie testowaliśmy wytrzymałość gumy 2,56, mogę śmiało powiedzieć, że wytrzyma największe przyłowy jesiotrów, karpi, a nawet i sumów. Także warto zwrócić uwagę na gumy puste Power Core od Robinsona, bo są z najwyższej półki, przy czym zajmują najlepszą jakość co do ceny. Także moi drodzy, zwróćcie na nie uwagę.
Pamiętajcie, moi drodzy, że tyczka to nie jest tylko łowienie małych szprotek szybko na zawodach, ale można też wyjechać sobie na jakieś łowiska, mówmy sobie szczerze, komercyjne, bo tam możemy połapać tak naprawdę dużych ryb na tyczkę i spróbować swoich sił, bo nie jest to tak naprawdę tak łatwe, jak się wygląda na filmach, więc próbujcie, działajcie i zobaczycie, co z tego wyniknie.